Uwaga. Kosztem kwalifikowanym przy zakupie środków trwałych nie jest cena zakupu, ale cena nabycia. Jeżeli Państwo z dostawcą zawrzecie taką umowę, że on koszty szkoleń tych pracowników wliczy i powiększy o te szkolenie wartość początkową przedmiotu zakupu, tak? Czyli ujmie to w kategorii ceny nabycia, to na to mogą Państwo otrzymać dofinansowanie. Warunkiem jest to, żeby na fakturze widniała jedynie cena nabycia tej maszyny, powiększona o koszty usług dodatkowych, w tym o szkolenie. Tak? Jeżeli natomiast ta usługa szkoleniowa będzie wyodrębniona osobną pozycją na fakturze, to niestety na tę usługę Państwo dofinansowania nie otrzymacie, bo cross-financing na terenie państwa województwa nie funkcjonuje. Po prostu. Jedyna możliwość otrzymania dotacji na szkolenia to jest zastosowanie kategorii ceny nabycia. Dobra. Czy do tego są pytania?
No,
Nie ma pytań.
prawie nie dam.
Innowacyjność. Coś, co nas, proszę Państwa, bardzo interesuje, ponieważ mówią często w telewizji, mówią Państwo w urzędach i w agencji w Olsztynie, że dotacje dają tylko na jakie przedsięwzięcia?
Innowacyjny.
Tylko na przedsięwzięcia innowacyjne. Po pierwsze, nie jest to prawda, bo nie dają tylko na innowacje. A po drugie, proszę Państwa, co ta innowacyjność tak w ogóle oznacza? Co to jest innowacyjność? To jest, proszę Państwa, nowość w praktyce gospodarczej. Jeżeli my ubiegamy się o dofinansowanie innowacyjnego przedsięwzięcia, to to przedsięwzięcie musi być nowością w naszej praktyce gospodarczej, ale również w praktyce gospodarczej obszaru objętego wsparciem. Kiedy ja mówię o RPO Warmii i Mazury, to zgadnijmy, jaki jest obszar objęty wsparciem. No, Regionalny Program Operacyjny Warmia i Mazury. Jaki jest obszar objęty wsparciem? Warmia i Mazury, województwo, czyli region warmińsko-mazurski. Teraz uwaga, kiedy ja, proszę Państwa, wdrażam projekt innowacyjny, to ja muszę wdrożyć innowację o zasięgu regionalnym. I uwaga, proszę Państwa, ta innowacja musi być zarówno innowacją dla nas, jak i innowacją dla regionu. Tak? Czy ja muszę wdrożyć coś, czego nikt inny nie ma w regionie, albo jest stosowane dłużej niż lat, nie dłużej niż lat?
3.
Nie, macie Państwo szczęście. Państwa województwo jest bardzo przyjazne pod tym względem. Po pierwsze, dotuje firmy duże, tak? Tak? Dotuje firmy duże, jest przyjazne, proszę mi wierzyć. Dotuje firmy duże. Po drugie, w skali ogólnokrajowej, kiedy mówimy o innowacji, to mówi się o latach faktycznie 3. U Państwa w województwie mówi się o latach 5. Innowacyjne jest coś, co jest niestosowane dłużej jak lat 5 na obszarze całego województwa.
O, to się dalej będziemy cofać w tym rozwoju.
Tak? Nie, niekoniecznie. I teraz uwaga, proszę Państwa. Składam, jestem firmą, która produkuje Przewodniki. Tak? Niech będzie, produkujemy te przewodniki. Mam, proszę Państwa, linię produkcyjną. Mam ją od 10 lat. Nikt inny na terenie województwa tej linii nie ma. Tylko ja tą technologię mam i posiadam. Tak? Chcę maksymalizować mój udział w rynku. Mówię, dokupię drugą taką samą, której również nikt na terenie województwa nie ma. Okres stosowania 0 lat. Nikt jej nie ma, mam tylko ja. Czy to jest projekt innowacyjny?
Nie, bo my już mamy, no to <laughs>
On ma 10 lat. On
Ale
nie jest.
ma 10 lat.
nikt inny nie ma. Innowacja regionalna. Nikt jej nie stosuje. Jest
Ale on ma.
No ale u nas nie jest
innowacja czy nie ma? No właśnie, proszę Państwa. Innowacja niestety nie jest tylko na zewnątrz, ale musi to być także innowacja do wewnątrz. To, że proszę Państwa, ja daną technologię mam, teraz chcę ją tylko poszerzyć. Nie zdywersyfikować, tylko poszerzyć, proszę Państwa, to niestety, jeżeli ja się do tego przyznam, to to projekt innowacyjny nie będzie. Tak? Kiedy ja tę drugą linię chcę dostawić, to ja muszę udowodnić, że ta nowa linia...
Mniej niż 5 lat. Tak?
Słucham?
Mniej niż 5 lat jest.
Nie, że ta nowa jest inna, nowocześniejsza.
Jest inna, nowocześniejsza, wprowadza nową jakość, wartość dodaną. I ona nie może być tylko nowością dla regionu, musi być także nowością dla mojego przedsiębiorstwa. Czy to jest dla Państwa jasne?
Ale poniżej 5 lat może być.
Poniżej 5 lat może być. Jeżeli ja tę linię stosuję poniżej 5 lat, to mogę udowodnić, że wdrażam technologię innowacyjną. Tak? Ale zawsze warto jest tę wartość dodaną wykazać.
Przepraszam bardzo, ja mam pytanie.
Słucham Pana?
Jak ja mam udowodnić, że tylko i wyłącznie ja mam taką technologię?
Zaraz do tego dojdziemy. Są tak zwane dokumenty, które potwierdzają innowacyjność projektu. A za momencik do tego dojdziemy. Dobrze? I teraz uwaga, proszę Państwa. Innowacja. Kiedy ja mówię o innowacji, to mówię o nowości. Tak? I teraz uwaga, proszę Państwa. Jaka ta nowość ma być? W jaki sposób ja tę nowość muszę wykazać? Na jakie kryteria, proszę Państwa, ja się muszę powoływać, kiedy ja tę nowość wykazuję? Po pierwsze, mówi się o innowacji produktowej. I taką najczęściej Państwo przywołujecie. Mówicie Państwo, że dzięki realizacji danego projektu ja wprowadzę nowy wyrób, nowy produkt, nową usługę. I ten właśnie asortyment, wyrób, usługa, on będzie tą nowością. On będzie tą innowacją o zasięgu regionalnym, bo nikt tego w asortymencie nie ma. A jeżeli ma, to ma krócej niż lat 5. I najczęściej Państwo na te nowe wyroby się powołujecie. Tylko teraz uwaga, proszę Państwa. Innowacją nie są zmiany drugorzędne. Na przykład zmiana koloru. Produkowałem coś zielonego, produkuję to samo, tylko w kolorze czerwonym. Czy to jest innowacja? Nie. Tak?
Zależy, co to.
To było sterowanie ręczne, a jest elektroniczne.
Niekoniecznie. Nie ma mody, tak? Ponieważ innowacją nie są zmiany jakie? Sezonowe, tak? Innowacją nie są także dostosowania produktów do indywidualnego klienta. Produkowałem profile 3 metry, przed klient powiedział chcę 2,5, zrobiłem mu ten, proszę Państwa, moduł, to nie jest innowacja, bo ja tylko dostosowałem stary wyrób do potrzeb jednego klienta, tak? To jest, proszę Państwa, bardzo ściśle określone. Kiedy mówimy o innowacji, nie mówimy o zmianie wzornictwa, o regularnych zmianach odzieży na przykład, tak? Tylko mówimy o nowym wyrobie, nowej usłudze. I to jest tak zwana innowacja produktowa i najczęściej Państwo na tę innowację będziecie się powoływać, tak? Drugim wymiarem innowacji Mówiąc szczerze, drugim i praktycznie ostatnim, bo cała reszta to jest tylko na papierze, tak? To jest innowacja procesowa. Innowacja procesowa, co ona oznacza? Że proszę Państwa, nam teoretycznie wyrób finalny się nie zmienia, tak? Nasza usługa na końcu również się nie zmienia, ale co się zmienia? Technologia świadczenia, technologia produkcji czy technologia wytwarzania usług. Kiedy ja nie zmieniam, proszę Państwa, wyrobu, tylko sposób jego wytwarzania i wprowadzam technologię, która jest innowacją o zasięgu regionalnym, nie stosowaną dłużej jak lat 5, to to też jest przedsięwzięcie innowacyjne. To teraz uwaga, proszę Państwa. Najczęściej, słucham?
A kto o tym decyduje, że to na pewno jest innowacja?
Już za momencik, już za momencik to powiem, tak? I Państwo najczęściej do tych dwóch wymiarów innowacji się Państwo powołujecie. Produktowa, czyli nowy wyrób, nowa usługa, bądź procesowa, nowa technologia, nowy system świadczenia usług. Pozostałe dwa ostatnie wymiary innowacji. Organizacja, proszę Państwa. Nowe metody organizacji pracy, strategie zarządzania i tym podobne, proszę Państwa. To są naprawdę rzeczy niewielkie. Rzeczy tylko na papierze. Mówiąc szczerze, innowacji organizacyjnych nie lubi urząd wspierać. Dlaczego? Bo urząd wspiera produkcję i usługi. Tak? Natomiast system organizacji pracy to niestety to nigdy nie będą przedsięwzięcia nośne. Tak samo, proszę Państwa, jak innowacja marketingowa, nowe strategie promocji, dystrybucji marki. Tego też w uproszczeniu wspierać się nie będzie. Kiedy mówimy o innowacji, mówimy o nowych wyrobach, usługach, nowych technologiach i na to jest największy nacisk. I teraz pytanie, które Państwo zadajecie. Kto to potwierdza? Czy wystarczy, że my we wniosku wpiszemy, to jest innowacyjne, stosowane nie dłużej jak rok, 3 albo 5 na terenie Warmii i Mazur. Uwierzcie mi, to jest bardzo innowacyjne. Uwierzą?
Załącznik jeszcze trzeba włożyć do koperty.
Załącznik. Słucham? Załącznik w postaci koperty.
Z dokumentami.
Do wniosku.
Absolutnie nie. Tak? Absolutnie nie. Ale załącznik w postaci dokumentu, który potwierdza innowacyjność naszego projektu, to absolutnie tak, proszę Państwa. Tak? Kiedy ubiegamy się o dofinansowanie innowacyjnego przedsięwzięcia, musimy załączyć tak zwaną opinię o innowacyjności. Tak? I teraz uwaga, powiem Państwu, jak było w poprzednim okresie i powiem, jak jest teraz. W poprzednim okresie ktoś nie pomyślał, proszę Państwa, tak? Wyszło rozporządzenie, jak jeszcze były te lata 2004-2006, ruszały pierwsze fundusze strukturalne, wyszło rozporządzenie. Opinię o innowacyjności wydają tylko, tak? Jednostki naukowe w rozumieniu ustawy o KBN-ie, który zresztą wówczas już nie istniał, tak? I po drugie, Stowarzyszenie Naukowo-Techniczne o zasięgu ogólnopolskim. I po tym następowała kropka, co oznacza, że opinie o innowacyjności wydawały tylko jednostki naukowe, czyli instytuty szkół wyższych, tak? Tak? I po drugie, Stowarzyszenia Naukowo-Techniczne o zasięgu ogólnopolskim. Proszę podać przykład takiego stowarzyszenia. Jest takie w skali ogólnopolskiej. Noty. Oczywiście, to były, proszę Państwa, noty. I teraz uwaga. Ministerstwo, wydając takie rozporządzenie, co stworzyło?
Że tylko jednostki naukowe i tylko stowarzyszenia, głównie noty. Stworzyło, proszę Państwa, monopol, sztuczny rynek. Bo nieważne, proszę Państwa, jak innowacyjny mieliście Państwo projekt, tak? Szliście Państwo tylko do tych dwóch jednostek i całość spraw rozbijała się o to nie o innowacje, tylko ile jesteście Państwo w stanie za te opinie zapłacić.
Zapłacili, właśnie.
I o ile, proszę Państwa, opinie jednostek naukowych tam jeszcze jakoś